Ochotnicza Straż Pożarna w Stasiówce ma już 70 lat. Uroczystości jubileuszowe rozpoczęła uroczysta msza święta w kościele pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła. Po nabożeństwie przyszedł czas na apel z udziałem pocztów sztandarowych OSP z terenu gminy Dębica, strażaków oraz zaproszonych gości na placu przykościelnym.
Jest nas 74 osoby, także wszyscy 40 parę osób wyszkolonych. Także druhny i druhowie dbają o naszą jednostkę. Są między nami już nawet ludzie z 70. lat. Także dzięki nim jesteśmy i dzisiaj obchodzimy jubileusz.
70 lat to jest trzy pokolenia ludzi, którzy budowali tą straż pożarną tutaj w Stasiówce.
Bardzo bym prosił jeszcze o kolejny utwór i myślę, że za 2-3 minutki przejdziemy do tej drugiej części.
Wielki szacunek, wielka wdzięczność i olbrzymie gratulacje dla wszystkich druhów, którzy w tak licznej grupie tutaj właśnie dbają o bezpieczeństwo nas, mieszkańców Górek, Stasiówki i okolic.
Przed Państwem dla Państwa orkiestra gminna, gdzie dyrygent pan
Uznaniu zasług co najmniej trzech pokoleń mieszkańców i strażaków Stasiówki dekoruje sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa.
Wręczono odznaczenia za wieloletnią działalność w OSP oraz statuetki zasłużonym. Była to także okazja do złożenia życzeń, gratulacji i podziękowań dla całej jednostki.
Życzę im przede wszystkim, żeby cały czas wzmacniali zdolność bojową, wyposażali jednostkę w dobry sprzęt, ale przede wszystkim to, żeby w tej sztafecie pokoleń, która już, bo to jubileusz mamy 70-lecia, żeby nie zabrakło nowych druhów strażaków, czyli młodzieżowa drużyna pożarnicza, żeby już przygotowywała się do objęcia obowiązków takiego pełnoprawnego strażaka.
Ja zawsze powtarzam, że w dobie dzisiejszych czasów dobrobytu, który jest i wielu zajęć, do których dzisiejsza młodzież i dzieci mają dostęp, ja wszystkim strażakom życzę mimo wszystko kreatywności w prowadzeniu działalności Ochotniczych Straży Pożarnej, po to właśnie, żeby zachęcić te dzieci i tę młodzież i zarazić ich do miłości do pożarnictwa, po to, aby ta ciągłość tych jednostek była zachowana, byśmy się mogli przez kolejne lata znów spotykać na kolejnych okrągłych jubileuszach.
Pięknie tutaj plac przed naszym wspaniałym kościółkiem już jest zapełniony przez naszych strażaków, również przez naszych wspaniałych gości. Myślę, że punktualnie o godzinie 16 rozpoczniemy drugą część, a dokładniej 70-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Stasiówce, sobota, 18 maja 2024 rok. Także czekamy, myślę, że za chwilę dostaniemy sygnał i za chwileczkę przejdziemy do tej drugiej części.
Po apelu przyszedł czas na dalszą część obchodów w domu strażaka. Dzień zakończyła zabawa taneczna. Tak świętowano 70-lecie działalności jednostki.